Siemano, mm, dzisiaj będzie ocenianie. Mam już trochę więcej ludzi do ocenienia niż ostatnio, ale pierw ustawię jakąś misję, tylko taką dobrą, a nie taka, jaka jest teraz. O, ta jest dobra. Dobra. Tu zrobione, dobra. Kto mnie walnął? No na plus, fajnie. Dobra, nie będę przedłużał. Pierw ocenimy sobie Waperka. Kurde, wspomagacze najlepsze, ale no tak jak już mówiłem do każdego, se później szynów odbierz gdzieś na sto pięćdziesiątym levelu, chociaż nie. I będzie git. Temped. No, może być, ale no pod toksiki on na pewno nie jest. No i toksików na tym levelu się nie opłaca robić, bo nie masz żadnego pumpkina ani nic. A ten pet z sezonu nie wiem, co daje, może jest pod toksiki, to jeśli jest, to Sejego daj. Ale jak na ten level suma stat jest dobra, naprawdę dobra. No nie wiem, no minimalny mam plus do ciebie. No i co by tu powiedzieć? Z, yy, z sezonu chyba, czy tam eventu odebrałeś, chyba to z sezonu. To słabo, że nie czekasz na koniec, ale staty są dobre, suma stat, a ułożenie no takie średnie, jak nie masz peta pod toksiki. No ale dobrze. Kolejni, o, właśnie wpisywałem go wcześniej, Gusia. No wspomagacz, no wiadomo, co mogłeś się zrobić z tym na staty. Suma stat no nie jest zła, ale mogłaby być lepsza, bo widzę, że i tak odebrałeś yy, z eventu secika, no to no słabo trochę, ale jak odbierzesz yy, seta z sezonu na koniec, no to myślę, że będą dużo lepsze. No i mm, co by tu powiedzieć, no, no takie średnie są, no ale kurde, no to start serwera to jeszcze się możesz dużo polepszyć. Pewnie możesz być jeszcze lepszy ode mnie, ale nie wiem. No nie, no nie powiem, że są słabe, bo nie są na pewno najgorsze, ale też najlepsze też nie. Ale chyba podobne miałem na tym levelu, tylko że yy, nie odbierałem żadnego seta do tej pory jeszcze. Może masz staty po pięć monet, no to jak tak, no to są dobre. Jak nie, no to takie średnie, ale na pewno nie masz słabych.
Pan z P L dwadzieścia osiem, ten sam chciał ocenę. Zobaczymy. O! I tu y, staty są naprawdę fajne. Nie no, mi się podobają, są dobre, dobra suma stat. I pet, no, ucieczka spod łopaty, no to kurde, byś się zamienił za jakieś dwa taki pod rząd czy coś. Przechwycone no to słabe. Polowanie na maczon. Ja, ja nie wiem, co to za umiejętność. Załóżmy, że, że to daje, nie wiem, piętnaście procent na każdą statę czy coś. No ale ogólnie nie jest za dobry ten pecik, bo jakbyś wymienił tą umiejętność na jakieś oszołomienie trzydziestopięcioprocentowe na za to przechwycone, no to myślę, że by był kozak pecik, ale tak to średni, ale nie wiem. Ale staty mi się podobają naprawdę. Wspomagacze mogą być, już pewnie tam mało grasz, dlatego też na ten wspomagacz misji nie będę zwracał uwagi. I w kryjówkę ci zajrzę, jeśli można. To jest dobrze, to jest git. O, to jest też dobrze. No, widzę, że to budujesz czy coś tam. No, ale fajnie, że to masz. No, to, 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 to nawet tego nie trzeba mieć. To jest dobrze. No, ekspiarka słabo trochę byś nią ulepszył trochę. Spekulacje na dziesiąty też byś se ulepszył. No bo tak, no to słabo, nie? To mo... Co? Kurde, na piątym? Myślałem, że na większym. Warsztat spoko. To chyba ulepszasz. No kryjówka nie, nie jest mega yy, dowalona na ten level, ale też najsłabsza nie jest. Dobrze. I jeszcze chyba jednego kozaka miałem ocenić. Nie, nie wiem, czy on jeszcze jest tu w top. No, spadłeś, Rewuś, spadłeś. Ale setny level jest. Setny level jest. Nie no, staty są naprawdę bardzo dobre, jak to już wcześniej mówiłem. No ale ty odbierałeś seciki, więc no. Więc co by tu więcej powiedzieć. No ale dobra, naprawdę są dobre. Nie wiem, czy wydawałeś w staty, czy nie, ale to już wywalone. No, pecik git. Git byś tam na trzydziestym levelu zmienił na chociaż ucieczkę spod łopaty, chociaż to za piętnaście ogon się nie opłaca, ale no jakbyś to miał, no to już byłby git. Poleć se trochę w mózg, jak już masz tego pecika, nie wiem. To będziesz wygrywał większość pojedynków w sumie. No i w kryjówkę chyba nie ma co zaglądać, bo pewnie będziesz miał podobną do mnie, może trochę lepszą. O, idealnie. Idealnie. Na Secika z eventu mam już wszystko. To se tu już wydrukuję. Na broń. Idealnie. No może zrefreshuję. No i kozak. Hmm, kondycha. Dobra, to daje więcej stat. To se to wydrukuję. Hmm. Tu już wszystko zrobiłem. Energii. No, połowę. Zmienię misję na coś. No, na pewno nie na tą. No dobra, to już niech będzie. I no kurde. No, standardowy update wam dam z mojego wbijania sezonu. dziesięć oponeczek odebrałem. No właśnie, co do oponeczek, to tego. To yy, dziewiątego będzie podwójna energia. No i oponeczki mi się kończą, a chciałbym nagrać, nagrać speedruna. Speedruna ze skipowania. Nie wiem, czy całej energii z czynów, czy, czy tylko z kuponów i ogólnie, ale chciałbym takiego potężnego speedruna nagrać, żebym zeskipował całą energię o dwunastej w nocy od razu po, po, po północy, nie? I tego. I bym jeszcze na końcu seta odebrał. I bym go jeszcze jakoś sobie odwirował czy coś, no ale moje fundusze nie pozwolą na, na y, zrobienie takiego czegoś, a jakby ktoś byłby tak miły i dofinansował <laughs> małego twórcę, no to fajnie by było, to bym serio potężny odcinek nagrał z potężnego wydawania opon i skipowania. No i co ja mogę powiedzieć, no nie będę jakoś mega żydził, ale jakby ktoś chciał dofin- dofinansować małego twórcę na potrzeby materiału, no to pisać. Z, chę- z chęcią przyjmę nawet trzydzieści oponeczek każdy, nie? Wszystko. Bo to zawsze coś. Tu mam kogoś do zaatakowania? Dobra, kogoś walnę. No nie rewa, kurde, on mnie skasuje od razu. Kurde. No dobra, on ma brązę dwa, to chyba dobry nie jest. No, wygrałem. Fajnie, fajnie. W ogóle zaraz Gold dwa. Może go dzisiaj wbiję, pewnie później spadnę, ale może go dzisiaj wbiję. Właśnie, w tym speedrunie jeszcze chciałbym wydać tyle monet, ile uda mi się zebrać. Więc myślę, że naprawdę ten, ten odcinek byłby fajny, bo pewnie z pół godziny by trwał, jak nie więcej. No ale Kurde no, raz na jakiś czas trzeba takie coś wrzucić. No i to chyba na tyle. Wszystkich oceniłem. Yy, nic nie mam do roboty ani do gadania. Dzisiaj no to chyba będę kończył. Do następnego odcinka. Siema.